Elo widzowie, dzisiaj nagrywam bardzo późno, osiemnasta trzydzieści dwa. Yy, dzisiaj chcę wam powiedzieć, że będzie nowy kanał, no, mam na razie z nim problemy, żeby założyć, yy, ale już niedługo będzie, będziemy tam nagrywali gry, yy, ale nie tylko. Yy, no i tak po drugiej, yy, po drugie, yy, dawno nie nagrywałem. Miałem problem, byłem w szpitalu, tak, byłem w szpitalu. I chcę bardzo powiedzieć, że miałem problemy, byłem dzisiaj u Kuby Garca, tak, mojego kamerzysty, który nagrywał pierwszy film, drugi, trzeci, no brawo, odkryliśmy jego imię. Jeszcze go nie pokazaliśmy, ale odkryliśmy. Ma swój kanał, Kibara dwa jeden siedem, więc oglądajcie. Pozdrawiam, pozdrawiam. A teraz łapa.